Fanka. Fanka, tak. Zgadza się wszystko. Fanka! Dzień dobry, Faneczka. Fanka! Cześć, Fanka! Cześć, Fanusia! Cześć, kochani. Chodź no tu, Fanka, Fanka! Chodź no tu do mnie. Chodź no tu do mnie. O matko, co tu robimy? Co tu robimy? Fanka! Chodź, Fanka. Fanka, Fanka! Fanka, Fanka, Fanka! Fanka, Fanka, Fanka! Fanka, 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 Fanka! Fanka, Fanka, Fanka! Fanka, Fanka! Chodź, misiu, misiu! Dziecko, dziecko! O, siusiu. Dziecko, dziecko, dziecko! Chodź, Fanka, Fanka, chodź, chodź, chodź. Matka, jaka strzała, chodź! Chodź, strzała, chodź, strzała. No tak, tak. Kładziemy się. Okej. Fanka! Faneczka, Faneczka, Faneczka! Chodź moje strzały, chodź moje strzały. No uwaga, uwaga, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Okej.
Luźno?
Tak jest. Tak jest. No dobra, chodź. Faneczka. Ojej, ojej, tamtędy nie mogłaś, musiałaś tę swoją drogę. Przynieś papierek, Fanka. Przynieś papierek, no przynieś, no. No przynieś, przynieś. Chodź do mnie z tym papierem. Chodź, trochę się pobawimy razem. Chodź tutaj. Fanka, Fanka. Halo, halo. Chodź do mnie z papierkiem. No tak, no brawo. Yeah. Fanka, Fanka, Fanka. Chodź, Fanka, Fanka. Chodź, Fanka, Fanka. Chodź, Fanka. Chodź, misiu, misiu. Faneczka. Chodź, kochanie. Czekaj. Zapodam sobie psa. Zapodam psa. Chodź, pies. Chodź, piesek. Okej. Siódemeczka. Siódemeczka.
Fanka! Gdzie to? Zanoszę do siebie. Biorę i zanoszę do siebie. Bardzo fajny ręcznik. Bardzo fajny. Fajny. A jeszcze się ja z tobą mam pobawić. Moniu, a co robisz tam? Ojejku, chciałaś skoczyć na...